Ogień Meghan Markle w szoku. Eugenie ujawnia tajemnicę Archiego, wypożyczone dziecko? Ogień. Korona burza w pałacu. Kiedy księżniczka Eugenie rzekomo wyjawiła, że jej syn August był wypożyczony przez Meghan i Harry'ego, świat zamarł. Czy to możliwe, że Sussexowie nie mają własnych dzieci? Kolizja tajemnica, która może wstrząsnąć monarchią. Pałacowe korytarze milczą, ale internet eksplodował. Spekulacje, zdjęcia, domysły. Czy wizerunek Archiego i Lilibet to jedynie iluzja? Ogień szokujące kulisy rodzinnych sekretów. Jak to się zaczęło? Co na to Eugenie? Dlaczego Meghan zbledła, gdy usłyszała te rewelacje? Telewizja obejrzyj teraz i poznaj całą prawdę o skandalu, który może na zawsze zmienić historię rodziny królewskiej. Kamera filmowa kliknij, by dowiedzieć się więcej. Meghan blednie, gdy Eugenie wyjawia, jej syn Augie został wypożyczony przez Meghan i Harry'ego, prawda, że nie mają własnych dzieci? W pałacowych korytarzach zapanowała niespodziewana cisza. Zwykle tętniące życiem rozmowy, ciche śmiechy i eleganckie powitania nagle ucichły, jakby wszyscy wiedzieli o czymś ogromnym, a jednak bali się o tym mówić. Pracownicy królewscy, znani ze swojej opanowanej postawy nawet w obliczu najdziwniejszych skandali, wymieniali się tylko spojrzeniami pełnymi tajemnicy. W Londynie media szalały, każdy nowy szczegół wydawał się jeszcze bardziej niewiarygodny od poprzedniego. Rozpowszechniający się internetowy szept głosił, że Meghan Markle i książę Harry nie mają własnych dzieci. Według tej sensacyjnej teorii, dziecko, które widziano u nich w ramionach, a później poznane jako Archie, a potem jako Lilibet, miało być jedynie maskaradą. Prawdziwym bohaterem tej kontrowersyjnej opowieści miał być mały August Philip Hogg Brooksbank, syn księżniczki Eugenie, który rzekomo został wypożyczony, by utrzymać pozory szczęśliwej rodziny. Tajemnica pałacowych korytarzy. W ciągu zaledwie kilku godzin pogłoski przerodziły się w nagłówki, które groziły zachwianiem zaufania publicznego do najbardziej obserwowanej rodziny na świecie.
Na pierwszy rzut oka absurdalne zarzuty o wypożyczeniu dziecka były trudne do przyjęcia. Jak mogła para, która od momentu rozpoczęcia związku była pod stałą presją mediów, ukrywać fundamentalną prawdę o braku własnych potomków? Jednakże, gdy media społecznościowe zaczęły intensywnie analizować każdy detal, od archiwalnych zdjęć po stare wywiady, teoria ta zyskała niespodziewane grono zwolenników. Twitter eksplodował hashtagami domagającymi się wyjaśnień, a internetowi detektywi starali się znaleźć dowody wskazujące na to, że zdjęcia Archiego i Lilibet były jedynie częścią skomplikowanej intrygi. Wyznanie księżniczki Eugenie, iskra kontrowersji, centralnym punktem całej afery miało być domniemane wyznanie samej księżniczki Eugenie. Według niepotwierdzonych relacji, to ona miała przyznać się do tego, że jej ukochany syn August został wypożyczony Meghan i Harry'emu. Rzekomo, przytłoczona poczuciem winy i presją, nie mogła dłużej milczeć. Ta sensacyjna informacja wywołała prawdziwą burzę, zarówno wśród mediów, jak i wśród obserwatorów życia królewskiego. Według anonimowych źródeł, które miały bezpośrednią wiedzę o przebiegu tej rozmowy, Eugenie miała być tak przytłoczona ciężarem sekretu, że dosłownie zbledła, gdy ktoś w pałacu wyjawił jej tę niewyobrażalną informację. Ta scena, choć wydawała się drobnym szczegółem, stała się symbolem głębokiego szoku i emocjonalnej burzy, która miała zarazić cały pałac. Kulisy rodzinnych tajemnic. Aby zrozumieć genezę tej sensacyjnej teorii, warto cofnąć się do kilku lat wstecz. Księżniczka Eugenie, znana z dyskrecji, urodziła swojego pierwszego syna, Augusta Filipa Hock Brooksbanka, pieszczotliwie zwanego Augie. Dziecko to, choć wychowywane w tradycyjnym duchu królewskim, nigdy nie przyciągało tak intensywnej uwagi jak potomkowie Meghan i Harry'ego, którzy, po rezygnacji z oficjalnych obowiązków, starali się budować własną, niezależną tożsamość za oceanem. W miarę jak Meghan i Harry ujawniali kolejne szczegóły swojej prywatnej sfery, od publicznych wystąpień z Archiem, po nieformalne zapowiedzi narodzin Lilibet, niektórzy zaczęli zadawać pytania.
Czy wszystko jest takie, jak powinno? Czy na pewno dziecko, które wszyscy podziwiają, jest ich własnym potomkiem? Te pytania znalazły szczególny oddźwięk wśród internetowych detektywów, którzy z zapałem analizowali każdy kadr i każdą datę. W sieci pętlą teorii spiskowych, w miarę jak rozmowy przenikały do przestrzeni wirtualnej, temat wypożyczenia dziecka zyskał nowe życie. Fani, krytycy i sceptycy zaczęli prezentować zdjęcia, zestawiając ze sobą wizerunki Archiego i małego Augusta. Rzekome podobieństwa, zestawiane z niejasnościami w terminach publicznych wystąpień, stały się paliwem dla teorii, która brzmiała niczym wyjęta z powieści sensacyjnej. Zwolennicy tej teorii argumentowali, że Meghan, znana z wyraźnego oporu wobec tradycyjnych reguł królewskich, mogła być zmuszona do podjęcia skrajnych kroków, aby utrzymać swój wizerunek i chronić swoją prywatność. Z kolei przeciwnicy uważali, że cała sprawa jest jedynie kolejnym bezpodstawnym atakiem medialnym, mającym na celu zdyskredytowanie pary, która już od lat boryka się z nieustanną presją. Cisza oficjalnych źródeł i publiczny rozgardiaż. Mimo upływu czasu, zarówno Buckingham Palace, jak i przedstawiciele Meghan oraz Harry'ego pozostawali milczący. Oficjalne komunikaty dotyczyły jedynie standardowych procedur rejestracji narodzin dzieci, co w oczach krytyków tylko potęgowało wrażenie, że coś jest nie tak. Brak bezpośredniej odpowiedzi tylko sprzyjał spekulacjom, im dłużej milczenie, tym bardziej teoriom spiskowym trudno było znaleźć koniec. W tle tej medialnej batalii toczyła się również głęboka, osobista walka. Dla Meghan, która niejednokrotnie otwarcie mówiła o swoich zmaganiach z intensywną presją życia publicznego, każdy nowy atak na jej prywatność był ciosem emocjonalnym. Z kolei księżniczka Eugenie, znana ze swojej skromności i dyskrecji, była przedstawiana jako osoba rozdarta między lojalnością wobec rodziny a wewnętrznym bólem wynikającym z rzekomej zdrady. Dziedzictwo, tradycja i nowoczesna rzeczywistość. Kontekst całej afery sięga znacznie głębiej niż tylko osobiste wybory Meghan i Harry'ego.
Historia brytyjskiej monarchii, z jej długą tradycją zachowywania rodzinnych tajemnic i skrzętnie strzeżonych rytuałów, stanowi doskonałe tło dla takiej sensacyjnej teorii. Każdy szczegół narodzin, każde oficjalne oświadczenie o pojawieniu się potomka na świecie jest elementem symbolicznej opowieści o ciągłości królewskiej linii. Dlatego zarzuty o fałszywą prezentację potomstwa miały potencjał wywołać kryzys nie tylko wizerunkowy, ale i fundamentalny dla samej instytucji monarchii. Emocjonalny finał, pytania bez odpowiedzi, na tle narastającej fali plotek, jedno zdjęcie szczególnie utkwiło w wyobraźni opinii publicznej, obraz Meghan, która dosłownie zbledła, słysząc, jak ktoś z pałacowych korytarzy przekazał jej nieprawdopodobną wiadomość. Czy to był moment, w którym cała maskarada się zachwiała? Czy księżniczka Eugenie, która zawsze wydawała się być ostoją spokoju, mogła naprawdę dopuścić się takiego wyznania? A może cała historia jest jedynie wyobrażeniem, połączeniem strachu przed utratą prywatności i obsesji na punkcie idealnego obrazu królewskiej rodziny? Choć oficjalne dokumenty i publiczne oświadczenia stanowczo potwierdzają narodziny Archiego i Lilibet, a każdy ekspert genealogii podkreśla, że fałszowanie takich rejestrów byłoby praktycznie niemożliwe, plotki nie dają o sobie zapomnieć. W erze natychmiastowego przekazu informacji, gdzie jeden tweet może wywołać globalną burzę, granica między faktem a fikcją staje się coraz bardziej rozmyta. Refleksja nad współczesną kulturą plotek, czy w świecie, w którym każdy szczegół życia publicznej postaci może być poddany interpretacji, można w ogóle mówić o prawdzie? Dla niektórych historia o wypożyczeniu dziecka przez Meghan i Harry'ego jest dowodem na to, że nawet najbliższe relacje rodzinne nie są wolne od manipulacji i zniekształceń. Dla innych jest to jedynie kolejne udaremnione oskarżenie w serii ataków na parę, która od lat walczy z nieustającą presją mediów. Na razie pozostaje pytanie, czy kiedykolwiek usłyszymy ostateczne wyjaśnienie tej sensacyjnej teorii? Czy księżniczka Eugenie zdecyduje się na publiczne oświadczenie, które na zawsze rozwieje chmury wątpliwości? A może Meghan i Harry, znani z milczenia wobec niepotwierdzonych oskarżeń, pozostaną cicho, pozwalając, by plotki nadal krążyły w otoczeniu pałacowych tajemnic? Jedno jest pewne, ta historia, choć dla wielu niewiarygodna, idealnie wpisuje się w narrację o nowoczesnej monarchii.
Narrację, w której tradycja spotyka się z cyfrową erą, a prywatne dramaty stają się publicznym widowiskiem. Czy kiedykolwiek poznamy całą prawdę? Na razie pozostaje to tajemnicą, która z pewnością będzie palić umysły i wywoływać emocjonalne dyskusje jeszcze przez długie lata. Ta wersja tekstu stara się oddać zarówno dramatyzm, jak i złożoność opisywanej afery, jednocześnie prezentując narrację w sposób spójny, szczegółowy i pełen emocji.